Czy wirtualny przyjaciel zastąpi prawdziwego? Oczywiście, że tak. Cały czas ten proces następuje. Z tego co widać, proces zastępowania żywych, prawdziwych przyjaciół wirtualnymi następuje już od bardzo wielu lat. Książka też może być wirtualnym przyjacielem. Chodzi o powieści. Potem z roku na rok ten wirtualny przyjaciel stawał się coraz bardziej pozornie realny. Radio, telewizja, komputer, aż nastąpiła epoka gier komputerowych, cyberseksu. Wirtual robi się coraz bardziej dopracowany. Tak niestety się dzieje od kilku tysięcy lat, a w tej chwili jest to proces galopujący. Można postawić inne pytanie, bardziej jasne i jednoznaczne. Czy wirtualny przyjaciel może zastąpić w pełni przyjaciela prawdziwego? Jeżeli chodzi o własności, to nigdy. A jeżeli chodzi o wypełnienie naszej sfery psychicznej, to jest taka możliwość, żeby w pełni zastąpić przyjaciela prawdziwego i wtedy się żyje w wirtualu. I wiele osób do tej smutnej granicy się zbliża. Jeśli chodzi o własności, to nigdy, ponieważ my jako my jesteśmy pierwotną rzeczywistością. Jesteśmy żywymi i żeby czerpać korzyści i szczęście z przyjaźni, konieczny jest nam żywy przyjaciel z pierwotnej rzeczywistości. Przyjaciel wirtualny reprezentuje wtórną, sztuczną rzeczywistość, imitację pierwotnej. Przyjaźń wirtualna ma taką wartość jak oglądanie na monitorze napojów, kiedy mamy pragnienie, kiedy nam się chce pić. Możemy klikać, woda ze strumienia górskiego z lodem, oranżada, sok ekologiczny, pomarańczowy i tak dalej. Ale pić będzie się nam chciało cały czas. Do ugaszenia naszego pragnienia niezbędny nam jest płyn z pierwotnej rzeczywistości, przystosowany do naszego organizmu. Wirtualni przyjaciele mają pewne pozorne plusy. Można sobie klikać jakiego się chce, można się czuć Jamesem Bondem, piękną Kleopatrą, szybkim i skutecznym w walce Bruce'em Lee. Ale to tylko marzenia, sen. Może być to przyjemne. Bardzo łatwo mieć wirtualnego przyjaciela. Z punktu widzenia naszego jest to coś bardzo mało wartościowego, a nawet szkodliwego. Żywy przyjaciel to coś innego. On nam naprawdę może pomóc, nakarmić naszą sferę emocjonalną, tylko że o prawdziwego przyjaciela, jako wszystkie wartościowe rzeczy, jest trudno. Wszystkie wartościowe rzeczy wymagają wysiłku. Kontakty z wirtualnymi przyjaciółmi odrywają mocno od realnego życia. Na chwilkę dają ukojenie.
Wbrew pozorom niczego nie uczą, odrealniają nas, a owocem tego jest to, że coraz trudniej jest nam żyć w świecie realnym, który kieruje się innymi, rzeczywistymi prawami. Wirtualny przyjaciel w ostatecznym rozrachunku nigdy nie ochroni nas przed poczuciem samotności, depresją, daje tylko chwilowe odwrócenie uwagi od prawdziwych naszych problemów. Ceńmy prawdziwych, żywych przyjaciół, choć nie w pełni doskonałych. Możliwości na zawieranie przyjaźni. Realne życie daje nam wiele, tylko trzeba umieć je zauważyć. Żeby przyjaźń mogła zaistnieć, muszą być wspólne zainteresowania, wspólne spojrzenia na świat. I im te zainteresowania będą bardziej wartościowe i będzie ich więcej, tym większa jest szansa na głębszą przyjaźń. Po prostu przyjaciel musi łączyć wspólne życie, na przykład bieganie, pływanie, rower, muzykowanie, uprawa ogródka i tym podobne. Czy świat wirtualny jest zły czy dobry? Świat wirtualny, jak każda rzecz na tym świecie, ma dwie strony medalu, jaśniejszą i ciemniejszą. A my mamy prawo wyboru, na której stronie skupimy naszą uwagę i jaki będziemy mieć z tego pożytek. Nasze życie to ciągłe wybory, lepsze i gorsze, co w konsekwencji sprowadza nas na lepsze czy gorsze skutki. Uczymy się wybierać. Uczymy się decydować. Internet czy świat wirtualny to niezwykłe narzędzie dające nam tak wiele możliwości. To od nas, od poziomu naszej świadomości zależy, co i jak wybieramy i jakie są później z tego owoce. Autor artykułu Sanajya.
Czytał Miły Kokoszka, przepraszam, Miłar Kokoszka.